Cześć, z tej strony Krzysztof, stolarnia od zera. W tym odcinku budujemy separator cyklonowy. Budowę separatora cyklonowego rozpoczynam od budowy walca, do którego będą zasysane trociny i w którym będzie początek wprowadzania je w ruch wirowy. Już przyciąłem arkusz blachy. Teraz czas zapunktować i nawiercić otwory, aby całość móc znitować. Składam ten walec, mam już 5 nitów założonych, tak więc teraz z górki, ale powiem Wam, że jest to nie lada wyzwanie i trzeba bardziej uważać, żeby nie dostać w zęby niż na ringu. Jeżeli kogoś zastanawia rozmiar tego walca, 39 cm, ponieważ maksymalnie wykorzystuję arkusz blachy. Stara nitownica nie ułatwia tego zadania, ale trzeba działać. O, jeszcze jeden. Walec wstępnie gotowy. Teraz od góry muszę odmierzyć odległość, do której będę nacinał tą blachę, tak aby później wygiąć ją na zewnątrz. Przygotuję do tego pierścień ze sklejki osiemnastki, w którym wyfrezuję wgłębienie na tą płytę, na tą blachę. Tam będzie ta blacha odgięta, a wszystko po to, aby ten walec połączyć sprawnie ze stożkiem, który będzie pod spodem. Mam już wycięte i wyszlifowane trzy okręgi. Okrąg pierwszy z podcięciem będzie na ten walec. Ta blacha, którą ciąłem, będzie wygięta i wpasowana właśnie w to wgłębienie, dzięki czemu będzie on się łączył ze stożkiem, tym cienkim pierścieniem. To będzie ściśnięte, stożek też będzie miał podciętą i zgiętą blachę. Tak więc to na połączenie walca ze stożkiem. Tu jeszcze jeden pierścień. Będzie on zamocowany u góry walca i będzie on mocował cały separator cyklonowy do turbiny. Teraz nasunę już te pierścienie, aby walec zyskał na sztywności, ponieważ muszę w nim wyciąć wlot trocin. Natomiast górny pierścień po nasunięciu mogę już spokojnie przykręcić i zamocować go na stałe.
Podegnę nieco blachę, aby na pewno mi nie zleciał, ponieważ od tej strony byłoby go założyć naprawdę ciężko. Pierwsza śruba gotowa, jeszcze jakieś 20 i będzie się trzymać. Czuję się jak Max Mix Kolanko, pętający dzikie Mustangi. A tak na poważnie próbuję doświadczalnie wyznaczyć, jak powinien wyglądać stożek, bo nie potrafię wyliczyć równania. Żarty żartami, ale moje doświadczalne wycinanie stożka o godzinie 23 zakończyło się niepowodzeniem. Tak więc musiałem przerwać pracę, ponieważ nie miałem już gdzie kupić drugiego arkusza blachy. Natomiast teraz mam już nowy arkusz blachy i korzystając ze strony prywatny poradnik mechanika wyznaczyłem właściwe wymiary stożka. Przygotowałem tu taki cyrkiel kątomierzem takim elektronicznym wyznaczę kąt 66 stopni, ponieważ taki mam mieć rozstaw pomiędzy skrajnymi końcami tej blachy. Tak ją wytnę i postaram się znitować. W końcu udało zrobić się stożek. Nie ukrywam, że było to naprawdę ciężkie, dlatego też wam całości nie nagrywałem, ponieważ pomagał mi tata, za co mu bardzo dziękuję. Te pierwsze nity zwłaszcza mocowało się bardzo ciężko, natomiast później problem był, aby rozciągać tą blachę, aby była właściwie ustawiona tak, aby uzyskać tą średnicę taką, jak sobie zamierzyłem, czyli tą średnicę 390 mm, ponieważ taka jest średnica walca, który tu będzie u góry. Natomiast dół oczywiście 110 mm, ponieważ tu będzie mocowana taka rura od kanalizacji. Na nią przyjdzie wąż i pod spodem będzie zbiornik do zbierania odpadów. Z boku oczywiście trzeba zamontować wlot. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak wykonać nacięcia z góry i z dołu, tak aby podginać blachę i zmontować to z resztą całości.
YouTube do mnie dzwonią. Jeżeli nie odpowiadam Wam na komentarze, to właśnie dlatego, że gdy one przychodzą, to ja pracuję nad następnym projektem. Przyciąłem przybliżony kształt w rurze 110, tak aby dopasować ją do tego stożka ściętego. Nie jest to proste, ponieważ stożek jest półokrągły, a do tego jak to stożek schodzi się w jednym końcu, a ja potrzebuję przyciąć to jak najbardziej stycznie, a do tego jeszcze delikatnie skręcić. Tak więc no, jest wiele zmiennych, nie jest prosto. Odrysowałem mniej więcej, jak to wygląda. Ryzykuję, wycinam z dużym zapasem i całość będę chciał odgiąć te blaszki, tak jak tutaj na zewnątrz, wcisnąć tą rurę, nałożyć na to opaskę, klej, opaska, później z wierzchu silikon. Mam nadzieję, że to będzie trzymało. Ogólnie bardzo wiele problemów. Gdybym wiedział, że z rurą będą takie problemy, poszedłbym w przejściówkę i zamontował prostokąt od kanalizacji, od wentylacji, a później bym przeszedł na rury od kanalizacji. Byłoby prościej, ponieważ chociaż jedna rzecz byłaby prostokątem, a tak bazowanie na samych okręgach, przekleństwo. Działamy. Trochę ciasno. Lepiej ciasno niż za luźno. Łatwo siedzi się w domu, w ciepłym pokoju i ogląda kolejny film na YouTubie, ale kto z Was zauważył, jaki popełniłem błąd? Tak, powiedzmy, że już się uspokoiłem. Siedzę, dopasowuję tą rurę do wcięcia w stożku. Tak, w stożku tylko. Początek stożka to jest ten walec. Tak więc wlot powinien być tu, a dziura jest tam. Tak, to jest ten błąd. I powiem wam, już w tym stożku namęczyłem się tyle z wycięciem tego otworu, że nie zamierzam go wycinać w tym walcu. Tym bardziej, że dzisiaj mógłbym to na pewno wykonać źle. Dlatego zostawię to sobie na później. Gdy cały stożek już będzie gotowy, zostawię sobie tylko to do wycięcia. Natomiast nie będę się już męczył z tą rurą, na pewno. Kupię jednak ten prostopadłościan od wentylacji, później przejściówkę na tą rurę 110 od kanalizacji. To będzie dużo prostsze.
A naprawdę nie chcę zepsuć tego walca i nie chcę wykonywać go od nowa, bo jest wykonany naprawdę solidnie, fajnie. Tak więc tą dziurę w stożku trzeba będzie zalepić. Prawdopodobnie wytnę te blaszki dookoła, dam silikon, na to na nity przykleję łatkę z blachy. Mam nadzieję, że to będzie działać. A całość trzeba złożyć tak. Do tego z góry muszę jeszcze dorobić płytę, gdzie będzie wylot powietrza poprzez turbinę, która będzie tworzyła podciśnienie. Tak, działam. Mam nadzieję, że już żadnego błędu nie popełnię. Dziura załatana, nitowane miejsce uszczelnione. Łączę ten stożek z walcem, smaruję płynnym gwoździem, tak to się nazywa ten klej, klej metal drewno. Tak więc wpasuję go najpierw pod pierścień, później nałożę kolejną warstwę kleju, stożek z góry, kolejna warstwa kleju i pierścień z góry, całość skręcam. Jeżeli chodzi o sam spód stożka, tu też miałem dawać tego płynnego gwoździa, natomiast jest on bardzo rzadki i by wyciekał, dlatego daję tylko tą rurę, zakładam opaskę uciskową, a całość zasylikonuję. Kolejny odcinek budowy centralnego odciągu trocin dobiega końca. Jak widzicie, są to urządzenia dość duże gabarytowo, ale przede wszystkim złożone technicznie. Te odcinki zajmują mi naprawdę bardzo dużo czasu. Jestem już tym projektem zmęczony, ale no cóż, dobiega powoli do końca, ale to tak jak 50 metrów przed szczytem na Mount Everestie. Niby blisko, a jednocześnie bardzo daleko. Zachęcam Was już teraz do oglądania kolejnych realizacji z budowy centralnego odciągu trocin. Jednocześnie zachęcam Was do oglądania innych moich odcinków. Lajki mile widziane. Jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, zachęcam do tego. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!